Cześć kochani, witam Was w pierwszej, w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne stylizacje, tym razem z innymi spodniami. No co, zapraszam Was do oglądania. Do zobaczenia za chwilę w pierwszej stylizacji. Ok, już jestem. Słuchajcie, pierwsza stylizacja. Bluzka jest ze sklepu Grek, ona jest w rozmiarze trzydzieści sześć. Spodnie są ze sklepu H M. One są w rozmiarze M K i są na mnie za duże, dlatego mam pasek. Buty z C Z C, Pumy. Tak to wygląda. Czasami sobie jeszcze włożę tutaj. Oj, czasami jeszcze sobie włożę tutaj do spodni, więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że stylizacja Wam się podoba. Do zobaczenia za sekundę w drugiej stylizacji. Ok, kochani, tak wygląda druga stylizacja. Bluzkę kupiłam w Kiku. Um, to jest z firmy Janina, to jest rozmiar trzydzieści sześć. Jak widzicie, tak to się przedstawia wszystko. Może się wydawać, że trochę w ramionach jest za dużo, ale, ale da radę. W tej bluzce czasami również wkładam sobie do spodni, ale no, rzadko kiedy. Czasami tak robię. Natomiast wydaje mi się, że najlepsze jest właśnie, właśnie tak wygląda. Buty te same, spodnie te same. Do zobaczenia w ostatniej, trzeciej stylizacji. Ok, witajcie w trzeciej stylizacji. Jak widzicie, to jest bluzka typu open shoulders. I słuchajcie, bluzka jest z Tesco, firmy F N F. I nie uwierzycie, to jest rozmiar czterdzieści dwa, dlatego mówię, rozmiar rozmiarowy nierówny. Zobaczcie, ona jest, to jest mała bluzka i ona pasuje idealnie. Czasami noszę ją tak, czasami tak, to zależy, czasami tak, no to zależy jak, jak mam ochotę. Generalnie noszę ją o tak. Buty i spodnie, jak widzicie, są te same. Bluzka jest naprawdę super. Jak jest ciepło, to tak jak widzicie teraz bez koszulki. Zresztą bluzka jest po to, żeby nosić ją bez koszulki. Dobra, kochani, jak widzieliście, to była ostatnia stylizacja z tymi spodniami. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Dzięki za e, obejrzenie tego filmu. Napiszcie mi, czy kupujecie w Tesco ciuchy. E, no i co? Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu, dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Trzymajcie się, do następnego, cześć!